Dzień dobry, witam Państwa serdecznie i zapraszam na kolejne spotkanie o tym, co najważniejsze, czyli spotkanie o zdrowiu. A w naszym studio ekspert, doktor nauk medycznych Anna Bochenek Mularczyk. Dzień dobry.
Witam Panią, witam Państwa.
Pani doktor, temat, który, no właśnie, często wydaje się, że jest tylko problemem kosmetycznym. Myślę o aftach i zajadach. Czy to faktycznie tylko problem kosmetyczny, czy może świadczyć o czymś zgoła poważniejszym?
Bardzo dobrze, że Pani się o tym pyta, dlatego że jest to problem naprawdę mogący świadczyć o bardzo poważnej chorobie. Często właśnie mając zajady, afty, stosujemy jakieś płukanki, witaminy B, B-kompleks i problem znika. Natomiast jeżeli on nawraca albo pomimo zastosowania właśnie chociażby witamin z grupy B cały czas się utrzymuje, powinniśmy naprawdę poważnie zastanowić się, co może być jego przyczyną. A przyczyna może leżeć na przykład w bardzo poważnych zaburzeniach związanych z chorobami autoimmunologicznymi i w związku z tym z niedoborami w zakresie wszystkich mikro i makroelementów. Bardzo często również zajady i afty są pierwszym takim sygnałem, który szczególnie doświadczony stomatolog może rozpatrzyć jako rozpoczynające się objawy na przykład przewlekłych białaczek. W związku z tym obniżenie odporności zawsze powinno zapalać gdzieś nam z tyłu głowy takie pomarańczowe światło, że to nie jest tylko błahy, kosmetyczny problem, ale że powinniśmy tak naprawdę mocno zastanowić się, co się dzieje z naszym organizmem i poszukać po prostu odpowiedniego lekarza, żebyśmy ten problem mogli rozwiązać.
A często dzieje się tak, że bagatelizujemy te, wydawałoby się, błahe problemy.
Dokładnie tak.
Więc nie robimy tego, pamiętamy o tym, że trzeba szukać eksperta, trzeba się badać, no i dbać o siebie. Bardzo dziękuję pani doktor. Drodzy Państwo, my widzimy się już niebawem. Mam nadzieję, że będziecie razem z nami. Do zobaczenia.